Droga duszo, przyjmij to przesłanie z otwartym sercem i spokojnym umysłem. W tej właśnie chwili wokół ciebie dzieje się subtelny ruch, coś, czego nie widać gołym okiem, ale co można głęboko odczuć w duchu. Aniołowie zbliżają się delikatnie, niosąc wibracje powitania, ochrony i boskiej prawdy. Nic tu nie dzieje się przypadkiem. Jeśli to przesłanie do ciebie dotarło, to dlatego, że twoja dusza była gotowa je usłyszeć. Aniołowie pragną, abyś zwolnił na chwilę i pozwolił tej energii ogarnąć twoje myśli, emocje i pole duchowe. Istnieje potężniejsza siła, która działa po cichu za kulisami twojego życia, porządkując wydarzenia, korygując ścieżki i usuwając bariery, które kiedyś wydawały się nie do pokonania. Nawet gdy wszystko wydawało się nieruchome, wszechświat nigdy nie przestawał działać. Są chwile, gdy ludzkie serce męczy się czekaniem, gdy wiara wystawiana jest na próbę przez ciszę i brak wyraźnych znaków. Jednak aniołowie zapewniają, że każda przerwa miała cel, każde opóźnienie było przygotowaniem, a każde wyzwanie służyło wzmocnieniu twojej duszy. Nic nie poszło na marne. Wszystko działało razem, aby doprowadzić cię dokładnie do tego punktu. Poczuj teraz pełną miłości obecność, która manifestuje się w tym przesłaniu. Nie przychodzi ona po to, by wywołać strach czy niepokój, lecz by przynieść wewnętrzny spokój i duchowe bezpieczeństwo. Anioły potwierdzają, że istnieje boski porządek, który kieruje twoją historią, nawet gdy ścieżki wydawały się zagmatwane lub bolesne. Wszechświat nigdy nie stracił kontroli nad twoją podróżą. To wezwanie do ponownego zaufania, do pozwolenia nadziei rozkwitnąć tam, gdzie kiedyś panowała wątpliwość. Coś zaczęło się nieodwracalnie poruszać i żadna siła przeciwna nie powstrzyma tego, co zostało określone przez boski plan. To, co jest zgodne z twoją misją, znajdzie drogę do ciebie, we właściwym czasie i we właściwy sposób. Pozostań obecny, otwarty i spokojny. To przesłanie to dopiero początek większego objawienia, które będzie się rozwijać krok po kroku, gdy twoja dusza będzie gotowa je przyjąć. Aniołowie teraz przynoszą jasność co do duchowego momentu, którego doświadczasz. To przesłanie zrodziło się z boskiego zjednoczenia między niebem a twoją ziemską podróżą. Nic, z czym do tej pory się zetknąłeś, nie było oderwane od wyższej woli. Każde doświadczenie, każde spotkanie i każde pożegnanie było częścią misternie utkanego planu wszechświata, nawet jeśli nie byłeś w stanie go zrozumieć. Jest taki okres w życiu, kiedy dusza przechodzi przez fazy ciszy, oczekiwania i pozornej stagnacji. Anioły ujawniają, że to był jeden z takich cykli. Czas, kiedy wiele wewnętrznie się dostosowywało, podczas gdy na zewnątrz wydawało się, że nic się nie dzieje. Tego rodzaju przygotowania nie zdarzają się przypadkiem.
Pojawiają się, gdy coś większego potrzebuje solidnego fundamentu, by się zamanifestować. Wszechświat uważnie obserwuje wybory dokonywane w ciemności, myśli pielęgnowane w samotności i wiarę podtrzymywaną nawet w obliczu niepewności. Anioły rozpoznają, że były chwile, kiedy czułeś się zapomniany, wątpiąc, czy twoje modlitwy są nadal wysłuchiwane. Jednak każda prośba została wysłuchana, każda łza została odnotowana, a każde szczere pragnienie zostało uwzględnione w boskim porządku. Ten duchowy kontekst ujawnia, że niewidzialne siły reorganizowały ścieżki, usuwając to, co nie mogło towarzyszyć ci w następnym etapie i chroniąc twoją istotę przed niepotrzebnym zużyciem i zniszczeniem. Niektóre drzwi musiały się zamknąć nie jako kara, lecz wybawienie. Niektórzy ludzie musieli się wycofać, aby ich energia mogła zostać zachowana. Aniołowie wyjaśniają, że wszechświat działa cyklicznie, a ty właśnie ukończyłeś jeden z nich. Zamknięcie tej fazy było naznaczone głęboką, choć bolesną, nauką i duchowym dojrzewaniem, które teraz otwiera nowy dostęp. To, co wcześniej nie płynęło, było wynikiem braku harmonii, a nie boskiej odmowy. Teraz zaczyna się kształtować nowy scenariusz. Sytuacje, które były zablokowane, zaczynają się naturalnie odblokowywać. Pojawiają się nieoczekiwane ruchy, nie z powodu nadmiernego wysiłku, ale z powodu synchroniczności. Wszechświat reaguje, gdy wewnętrzna wibracja zgrywa się z prawdziwym celem duszy. To jest moment, w którym zaufanie staje się niezbędne. Aniołowie proszą, abyś pozostał otwarty, uważny na subtelne znaki i świadomy, że wszystko, co się zbliża, nosi znamiona boskiej interwencji. Nie ma potrzeby pośpiechu, niepokoju ani nadmiernej kontroli. Przepływ już został aktywowany. Przesłanie aniołów jasno pokazuje, że obecny kontekst nie jest kontekstem oczekiwania, ale transformacji. Nie jesteś już ani w punkcie początkowym, ani w miejscu docelowym. Jesteś dokładnie w środku procesu, w którym wszechświat zaczyna działać w sposób widoczny, konkretny i nie do zatrzymania. Aniołowie ujawniają teraz istotę tego przesłania, tego, które bezpośrednio dotyka serca twojej duszy. Istnieje siła wyższa w pełnym ruchu na twoją korzyść, działająca cicho, precyzyjnie i nieodwracalnie. Możliwe. Kiedy wszechświat postanawia działać, nic nie pozostaje na swoim miejscu przez długi czas. Wszystko zaczyna się reorganizować, nawet jeśli początkowo wydaje się to zagmatwane lub nieoczekiwane. To, co było niespójne, traci oparcie, a to, co należy do twojej podróży, znajduje przestrzeń do zamanifestowania się. Aniołowie potwierdzają, że osiągnąłeś decydujący punkt w swojej duchowej historii. Punkt, w którym wiara okazywana w trudnych dniach zaczyna przynosić widoczne rezultaty. Za każdym razem, gdy decydujesz się kontynuować, nawet zmęczony, nawet bez jasnych odpowiedzi, Wzmacniasz niewidzialną więź między sobą a boskim planem. Ta więź przekształca się teraz w konkretne działanie. Wszechświat reaguje na spójność myśli, emocji i intencji. Kiedy dusza dojrzewa, przepływ się nasila. Jesteś nagradzany nie tylko za to, o co prosiłeś, ale za to, co znosiłeś w milczeniu, za to, co wybaczałeś bez przeprosin i za to, co dałeś, nawet gdy miałeś niewiele. Nic z tego nie pozostało niezauważone. Aniołowie wyjaśniają, że wiele przeszłych sytuacji musiało rozwinąć się dokładnie tak, jak się rozwinęły, abyś mógł rozwinąć duchowe rozeznanie. To, co kiedyś wydawało się stratą, było w rzeczywistości korektą. To, co powodowało ból, było wezwaniem do wzmocnienia granic i ujednolicenia wartości. Wszechświat nigdy niczego nie odbiera, nie przygotowując czegoś bardziej zgodnego z twoją prawdziwą istotą. Teraz zaczyna się ugruntowywać energia postępu. Blokady, które kiedyś wydawały się trwałe, były podtrzymywane przez niedokończoną naukę. Po zintegrowaniu bariery te tracą swoją funkcję, dlatego pewne zmiany zaczynają zachodzić bez nadmiernego wysiłku. Drzwi się otwierają, rozmowy płyną, pojawiają się możliwości, a decyzje stają się jaśniejsze. Anioły podkreślają, że ten ruch nie zależy już od aprobaty innych. Kiedy wszechświat działa, nie pyta nikogo o pozwolenie, po prostu się reorganizuje. To, co musi odejść, naturalnie się rozpuszcza. To, co musi pozostać, zostaje wzmocnione, a to, co musi nadejść, znajduje właściwą drogę we właściwym czasie. Odbywa się również odnowa w sferze emocjonalnej. Stare rany zaczynają tracić swoją moc. Wspomnienia, które kiedyś powodowały ból, teraz przynoszą zrozumienie. Serce zaczyna rozpoznawać, że przetrwało, nauczyło się i rozwinęło. To wewnętrzne uzdrowienie jest fundamentalne dla podtrzymania nowego cyklu, który się zbliża. Aniołowie wyjaśniają, że strach był tymczasowym nauczycielem, a nie ostatecznym celem. Służył ostrzeganiu, ochronie i nauczaniu, ale nie powinien towarzyszyć ci w drodze naprzód. Wszechświat działa w pełni, gdy zaufanie zastępuje opór. Zaufanie nie oznacza braku troski, ale świadome poddanie się boskiemu przepływowi. Aktywuje się synchroniczność. Ludzie, idee i okoliczności zaczynają się łatwiej łączyć. Możesz zauważyć powtórzenia, subtelne znaki i nieoczekiwane potwierdzenia. Wszystko to jest częścią języka wszechświata, wskazującego, że jesteś w zgodzie ze ścieżką wyznaczoną dla twojej duszy. Aniołowie podkreślają, że jest to czas stopniowego żniwa. Nic nie dzieje się od razu, ale wszystko zaczyna się stabilnie poruszać. Małe zwycięstwa poprzedzają wielkie transformacje. Każdy potwierdzony krok wzmacnia twoją wiarę i poszerza twoją duchową jasność. Jest to również zaproszenie do świadomego odłączenia. Wszechświat nie może działać w pełni, dopóki stare struktury próbują utrzymać kontrolę nad tym, co już spełniło swoje zadanie. Odpuszczenie nie oznacza straty, Oznacza to zaufanie, że przygotowuje się coś lepszego, bardziej spójnego i prawdziwszego. Aniołowie zapewniają, że twoja energia duchowa wspiera teraz wyższe manifestacje. To, co kiedyś wydawało się odległe, zaczyna się zbliżać, ponieważ stałeś się kompatybilny z tymi doświadczeniami. Wszechświat nie zmienia swoich zasad, reaguje na ewolucję świadomości. Nawet w obliczu potencjalnych wyzwań różnica jest teraz wewnętrzna. Nie reagujesz już w ten sam sposób. Jest więcej równowagi, więcej rozeznania i więcej pewności siebie. Ta wewnętrzna zmiana jest najwyraźniejszym znakiem, że wszechświat już zaczął działać. Aniołowie jasno dają do zrozumienia, że nikt nie może powstrzymać tego, co jest zgodne z boską wolą. Żadna zazdrość, żadna zewnętrzna ingerencja i żadne pozorne opóźnienie nie mają wystarczającej mocy, by przerwać to, co zostało postanowione na wyższym planie. To, co należy do ciebie, znajdzie swoją drogę. To czas, aby pozostać stanowczym, skupionym i uważnym. Działanie wszechświata nie jest chaotyczne, jest precyzyjne. Wszystko porusza się, aby przywrócić równowagę, prawdę i cel. Nie idziesz sam. Istnieje większa siła wspierająca każdy krok. Przesłanie centralne kończy się potwierdzeniem, że twoja historia jest przepisywana na nowo, w oparciu o bardziej świadome i zgodne z tobą wybory. Przeszłość nie definiuje już rytmu twojej przyszłości. Wszechświat już rozpoczął swój ruch i kiedy działa, nic nie może go powstrzymać. Aniołowie kierują teraz swoją uwagę na coś, co nie zostało jeszcze w pełni objawione, ale co już zaczyna zbliżać się do twojej rzeczywistości. Istnieje subtelne ruchy zachodzą za kulisami planu duchowego, ciche przygotowania poprzedzające ważną manifestację. Nie wszystko może zostać dostarczone od razu, ponieważ dusza musi być gotowa na to, co ma nadejść. Są znaki, które zaczynają się powtarzać, doznania, które pojawiają się bez logicznego wyjaśnienia i myśli, które uparcie powracają. Nic z tego nie jest przypadkowe. Wszechświat wykorzystuje te znaki, aby oznajmić, że coś jest dostosowywane we właściwym czasie. To, co się zbliża, ma bezpośredni wpływ na twoje życie emocjonalne, duchowe i praktyczne. Aniołowie ujawniają, że przerwa między obietnicą a manifestacją to moment, w którym wiara się oczyszcza. To punkt, w którym wielu ludzi się poddaje, nie z powodu braku zasług, ale z powodu wyczerpania. A jednak wytrwałeś. Nawet gdy nie rozumiałeś, coś w tobie podpowiadało ci, żebyś kontynuował. Ten instynkt nie wynikał ze strachu, lecz z połączenia z boskim planem. Istnieje objawienie, które potrzebuje wewnętrznej przestrzeni, aby się zadomowić. Wszechświat nie dostarcza tego, co wywołuje zamieszanie, ale to, co przynosi jasność, nawet jeśli początkowo wywołuje zaskoczenie. To, co jest przygotowywane, nie jest ani małe, ani powszechne.
To coś, co reorganizuje priorytety, zmienia percepcję i na nowo definiuje ścieżki. Aniołowie wskazują, że pewne odpowiedzi wkrótce staną się oczywiste. Sytuacje, które wcześniej wydawały się oderwane od siebie, zaczynają nabierać sensu, gdy spojrzeć na nie całościowo. To, co wydawało się opóźnieniem, okazuje się ochroną. To, co wydawało się ciszą, okazuje się boską strategią. Nic nie zostało zmarnowane. Ta chwila wymaga uwagi na szczegóły. Wszechświat często przemawia cicho poprzez zbiegi okoliczności, nieoczekiwane spotkania i wewnętrzne zmiany. Kiedy dusza jest w harmonii, te znaki stają się wyraźniejsze. Poczucie, że coś ma się wydarzyć, nie pojawia się bez powodu. Aniołowie podkreślają, że tego, co się zbliża, nie da się zatrzymać, ponieważ przekroczyło już sferę intencji i weszło w sferę działania. Duchowe mechanizmy już zostały aktywowane, nawet jeśli nie jest to jeszcze w pełni widoczne, ruch już się rozpoczął. Zewnętrzne zakłócenia nie mają już wystarczającej mocy, by zmienić bieg tego, co zostało ustalone. Jest to zaproszenie do pozostania obecnym, świadomym i otwartym. Lęk nie przyspiesza procesu, a nadmierna kontrola nie czyni go bezpieczniejszym. Wszechświat działa precyzyjnie, szanując dokładny czas każdego kroku. Zaufanie teraz jest istotnym elementem przygotowań. To napięcie nie ma na celu wzbudzenia strachu, lecz wzmocnienia duchowej percepcji. Zbliża się coś ważnego, a twoja wrażliwość zaczyna reagować na to wezwanie. Cisza poprzedzająca ostateczny ruch nie jest pusta, jest pełna intencji. Aniołowie jasno dają do zrozumienia, że kolejny krok ujawni, dlaczego wszystko potoczyło się tak, jak się potoczyło. Nic nie poszło na marne. Zbliżające się objawienie przyniesie zrozumienie, ulgę i potwierdzenie, że wszechświat zawsze miał kontrolę. Aniołowie zbliżają się teraz do najbardziej wrażliwych warstw twojej historii, tych, którymi rzadko się dzielisz, ale które głęboko ukształtowały to, kim się stałeś. Są bóle, które nauczyłeś się nosić w milczeniu, rozczarowania, które musiałeś przełknąć i oczekiwania, które porzuciłeś, aby życie mogło trwać. Wszechświat obserwował każdą z tych chwil z szacunkiem i troską. Były sytuacje, w których musiałeś być silny, podczas gdy tak naprawdę chciałeś po prostu odpocząć. Chwile, w których ofiarowywała zrozumienie, nie otrzymując go w zamian, kiedy podtrzymywała wiarę nawet z ciężkim sercem. Te doświadczenia pozostawiły emocjonalne blizny, ale także zbudowały duchową dojrzałość, którą teraz zaczyna dostrzegać boski plan. Aniołowie wyjaśniają, że żadna łza nie została zmarnowana. Każda stłumiona emocja, każda cicha modlitwa i każda noc niepewności służyły poszerzeniu jej wrażliwości i wzmocnieniu wewnętrznej więzi. Ból nie był karą, ale procesem doskonalenia. To, co ją raniło, pokazało jej również, gdzie są jej granice i co należy zachować. Jest zmęczenie, które nie jest tylko fizyczne, ale także emocjonalne i duchowe. Zmęczenie czekaniem, tłumaczeniem, próbami utrzymania wszystkiego w równowadze. Aniołowie dostrzegają ten ciężar i zapewniają, że nie został on zignorowany. Wszechświat reaguje, gdy dusza osiąga granice tego, co jest w stanie sama udźwignąć. Wtedy energia akceptacji zaczyna otulać te stare rany. To, co kiedyś powodowało intensywny ból, zaczyna tracić swoją moc, nie dlatego, że zostało zapomniane, ale dlatego, że zostało zrozumiane. Zrozumienie przynosi ulgę, akceptacja przynosi spokój, a spokój tworzy przestrzeń, by coś nowego mogło zapuścić korzenie. Anioły ujawniają, że często kwestionowałeś swoją wartość z powodu odrzuceń i rozstań, których doświadczyłeś. Mimo to te doświadczenia nie definiują tego, kim jesteś. Pokazały ci jedynie, gdzie nie powinieneś być. Wszechświat usuwa to, co nie podtrzymuje twojej istoty, aby chronić to, co prawdziwe. Proces uzdrawiania zachodzi stopniowo, niemal niezauważalnie, wyczuwalne. Serce zaczyna się ponownie otwierać, ale teraz z większym rozeznaniem. Zaufanie powraca, nie jako naiwność, ale jako świadomy wybór. Ta wewnętrzna transformacja jest niezbędna, aby podtrzymać nadchodzące zmiany zewnętrzne. Anioły podkreślają, że nie musisz już dźwigać poczucia winy, które nie jest twoje. Wiele emocjonalnych obowiązków zostało przyjętych z lojalności, strachu lub potrzeby przynależności. Teraz wszechświat zaprasza cię do uwolnienia się od tego ciężaru. Odpuszczenie nie oznacza porzucenia, oznacza uszanowanie własnych ograniczeń. Zachodzi również proces wewnętrznego pojednania. Części ciebie, które zostały uciszone, zaczynają być obejmowane. Stare marzenia pojawiają się ponownie, nie jako nostalgia, ale jako znak, że wciąż jest miejsce na spełnienie. Wszechświat nie budzi pragnień bez przygotowania ścieżek. Anioły zapewniają, że strach przed ponownym cierpieniem jest zrozumiały, ale nie powinien dyktować twoich decyzji. Nauka została już zintegrowana. Nie jesteś już tą samą osobą, która rozpoczęła tę podróż. Jest więcej jasności, więcej siły i więcej świadomości emocjonalnej. To pogłębienie ujawnia, że największy ruch we wszechświecie dokonuje się najpierw w tobie. Kiedy wewnętrzne uzdrowienie zostanie osiągnięte, świat zewnętrzny naturalnie się reorganizuje. Emocjonalne wyrównanie pozwala błogosławieństwom trwać, a nie tylko się pojawiać. Anioły kończą tę chwilę potwierdzając, że jesteś gotowy przyjąć bez poczucia winy, bez nadmiernej nieufności, i bez potrzeby udowadniania swojej wartości. Wszechświat działa, gdy znajdzie serce chętne do przyjęcia, a twoje zaczyna się otwierać bezpiecznie i świadomie. Anioły teraz prowadzą cię, jak praktycznie zintegrować to przesłanie z twoim codziennym życiem. Nie chodzi o wielkie, natychmiastowe działania, ale o małe, świadome zmiany, które dostosowują twoją energię do ruchu, który wszechświat już rozpoczął. Pierwszym krokiem jest wewnętrzna cisza. Stworzenie chwil pauzy pozwala intuicji manifestować się wyraźniej i dostrzegać znaki bez zakłóceń ze strony strachu czy pośpiechu. Świadome oddychanie nawet przez kilka minut pomaga ustabilizować emocje i zmniejszyć niepokój, który może pojawić się, gdy coś ważnego się manifestuje. Wewnętrzny spokój jest jednym z głównych kanałów, poprzez które działa wszechświat. Im mniejszy opór, tym płynniejszy staje się proces. Aniołowie radzą również obserwować swoje powracające myśli. To, co się powtarza, niesie ważne przesłania o tym, co należy uzdrowić, skorygować lub wzmocnić. Zastąpienie samokrytyki zrozumieniem, a osądu nauką wzmacnia wibracje i utrzymuje duchowe nastawienie w stanie aktywności. Kolejnym istotnym punktem jest świadoma wdzięczność. Rozpoznanie tego, co już zostało pokonane, nawet jeśli wyzwania pozostają, tworzy pole energetyczne sprzyjające nowym osiągnięciom. Wdzięczność nie neguje bólu, lecz honoruje ewolucję, którą zapewniła. To rozpoznanie wzmacnia zaufanie do boskiego procesu. Aniołowie wskazują, że proste działania, podejmowane z prawdziwą intencją, mają ogromny wpływ. Dbanie o siebie, respektowanie swoich ograniczeń, wybieranie otoczenia i ludzi, którzy przynoszą lekkość oraz dbanie o swoją energię to praktyczne sposoby na współpracę z działaniem wszechświata. To również czas na wzmocnienie duchowej więzi poprzez obecność. Nie trzeba szukać nadzwyczajnych znaków. Wszechświat przemawia w codziennym życiu, poprzez drobne potwierdzenia i subtelne zmiany w postrzeganiu. Uważność jest ważniejsza niż dążenie do kontroli. Aby przypieczętować to połączenie, anioły zachęcają cię do wpisania liczby 111 w komentarzach, potwierdzając w ten sposób swoją wiarę, duchową otwartość i zaufanie do boskiego ruchu, który już się rozpoczął. Ten symboliczny gest wzmacnia intencje i tworzy zbiorową więź pozytywnej energii. Jeśli ta wiadomość przynosi jasność, pocieszenie i duchowe wzmocnienie, anioły zapraszają cię również do okazania wsparcia dla kanału poprzez darowiznę na Super Obrigado, ofiarowując kwotę, którą czujesz w swoim sercu. Ten świadomy gest przyczynia się do tego, że kolejne przesłania światła, przewodnictwa i nadziei nadal docierają do innych dusz, które również potrzebują duchowego wsparcia. Każdy akt wsparcia, czy to energetycznego, czy materialnego, wzmacnia budowanie wspólnoty opartej na wierze, szacunku i wewnętrznym rozwoju. Wszechświat reaguje na szczere intencje, a każdy wkład wniesiony z głębi serca powraca zwielokrotniony w sposób, który często zaskakuje. Anioły prowadzą tę ostatnią chwilę przesłaniem potwierdzenia i spokoju. Wszystko, co do tej pory zostało ujawnione, nie jest pustą obietnicą, lecz potwierdzeniem ruchu, który już trwa. Wszechświat nie działa poprzez oszustwo, a kiedy działa, robi to, aby przywrócić równowagę, prawdę i cel w życiu tych, którzy pozostają w zgodzie ze swoją istotą. Podróż, którą odbyłeś do tego momentu, wymagała odwagi, cierpliwości i wiary. Nawet w okresach, gdy nadzieja wydawała się odległa, coś w tobie nadal wierzyłeś. Ta cicha wytrwałość podtrzymywała twoje połączenie z boskim planem. Teraz to połączenie się wzmacnia i zaczyna przynosić widoczne owoce. Aniołowie podkreślają, że to, co się manifestuje, nie ma na celu wprowadzenia zamieszania, lecz jasności. Sytuacje się reorganizują, relacje korygują, a decyzje stają się bardziej świadome. To, co kiedyś wydawało się niestabilne, zaczyna nabierać kierunku. Ta zmiana nie następuje nagle, ale konsekwentnie, zgodnie z rytmem twojej duszy. Zaczyna się zadomowić spokój, jeszcze zanim wszystkie odpowiedzi zostaną w pełni ujawnione. Ten spokój jest oznaką harmonii. Kiedy serce jest w harmonii z boskim nurtem, niepokój traci swoją moc, a pewność siebie zyskuje na znaczeniu. Wszechświat działa pełniej, gdy znajduje otwartość i otwartość. Aniołowie zapewniają, że wciąż czekają nas błogosławieństwa, niektóre oczekiwane, a inne zupełnie nieoczekiwane. Przyszłości nie trzeba się obawiać, ponieważ jest przygotowywana w oparciu o bardziej świadome wybory i już zintegrowaną wiedzę. Przeszłość spełniła swoją funkcję i nie definiuje już tego, co ma nadejść. To końcowe przesłanie niesie pewność, że nie idziesz sam. Istnieje stała obecność, która prowadzi, chroni i dostosowuje każdy szczegół niezbędny do tego, aby twoja podróż przebiegała w równowadze. Nawet gdy pojawią się wyzwania, nie będą już miały nad tobą takiej samej mocy, ponieważ teraz masz większą wewnętrzną jasność. Aniołowie zachęcają cię do pozostania stanowczym, pewnym siebie i uważnym na subtelne oznaki codziennego życia. Wszechświat nadal działa, nawet w chwilach pozornej ciszy. Różnica polega teraz na tym, że rozpoznajesz ten ruch i ufasz mu. Zakończenie tego przesłania potwierdza, że to, co prawdziwe, zgodne z boskim planem i zdeterminowane przez Niego, nie może zostać przerwane. Żadna siła zewnętrzna nie ma władzy nad tym, co było przeznaczone dla twojej ewolucji. Ścieżka jest otwierana krok po kroku, bezpiecznie i trwale. Niech to przesłanie pozostanie w twoim sercu jako przypomnienie, że wiara w połączeniu ze świadomością zmienia przeznaczenie. Wszechświat już zaczął działać, a to, co zostało dla ciebie dostosowane, Będzie podążać swoim naturalnym biegiem, aż w pełni się zamanifestuje. Jeśli ta wiadomość wniosła spokój do Twojego serca i jasność ducha, pozwól jej nadal się rozprzestrzeniać. Wsparcie każdej osoby śledzącej ten kanał jest niezbędne, abyśmy mogli nadal dzielić się przesłaniami światła, duchowym przewodnictwem i wewnętrzną siłą. Polubiając ten film i subskrybując kanał, przyczyniasz się do budowania przestrzeni poświęconej wierze, nadziei i świadomemu rozwojowi. Dzielenie się tą wiadomością to również sposób na szerzenie wsparcia. Wiele osób doświadcza cichych chwil bólu i zwątpienia, a dobre słowo może być brakującym znakiem, który rozpali ich pewność siebie. Wysyłając ten film komuś wyjątkowemu, stajesz się aktywnym uczestnikiem tego ruchu troski i duchowej więzi. Jeśli czujesz w sercu potrzebę dalszego wspierania tego dzieła, możesz to okazać, przekazując darowiznę za pośrednictwem Super Obrigado, oferując kwotę, którą uważasz za autentyczną i możliwą. Ten świadomy wkład wzmacnia ciągłość kanału i pozwala nowym przesłaniom docierać do osób potrzebujących wskazówek i duchowego pocieszenia. Każda darowizna dokonana ze szczerą intencją niesie ze sobą energię wymiany i wdzięczności. Nie jest ona zobowiązaniem, lecz spontanicznym gestem uznania i współpracy. Wszechświat odpowiada na to, co jest mu oferowane, z otwartym sercem, a każdy akt wsparcia przekształca się w możliwość ekspansji, zasięgu i duchowej służby. Ten kanał istnieje, aby tworzyć społeczność zjednoczoną wiarą, szacunkiem i dążeniem do wewnętrznej równowagi. Twoja obecność tutaj już ma znaczenie. Twoje wsparcie, czy to poprzez interakcję, dzielenie się, czy wkład, wzmacnia ten wspólny cel. Pozostań w kontakcie, uważnie słuchaj nadchodzących przesłań i ufaj boskiemu procesowi. Nowe wskazówki będą nadal pojawiać się we właściwym czasie, zawsze zgodne z większym dobrem. Niech pokój, ochrona i jasność towarzyszą Twoim krokom od teraz.